Cześć, chciałem Wam coś pokazać. Tak sobie pomyślałem, że jak już zrobiłem tą kostkę na tym patio, to może przydałby się jakiś fajny stół ogrodowy. I tak bardzo niskim kosztem postanowiłem, że zbuduję coś ładnego. Będzie to stół ze zwykłych desek sosnowych o grubości 3 cm. Deski po prostu znalazłem u siebie na działce, wstępnie je oszlifowałem, a teraz będę robił stół. Tak naprawdę najpierw zacznę od ramy. Nogi stołu będzie to profil 6 na 6 cm, a po bokach po prostu spawam kątownik 35 na 35 mm, który zwiąże całą konstrukcję, a jednocześnie spowoduje, że stół będzie lekki. Także zabieram się do pracy i będę sobie powoli działał. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Stół będzie miał wymiar 150 na 85 cm. Jeszcze sprawdzę. O, mniej więcej na 80 na 85 cm i 150 długi. Wysokość stołu to taka standardowa wysokość 75 cm, ale można zrobić sobie stół taki, jak komuś po prostu pasuje. Jeżeli ktoś jest wyższy, może mieć wyższy stół, jeżeli ktoś jest niższy, to może mieć niższy. Także najpierw wytniemy nogi. Wysokość każdej nogi to 72 cm.
Także zobaczcie, zwykłą szlifierką można uciąć tak, żeby było równo. Teraz muszę ogradować moje cięcia i nogi mam już gotowe. Mogę przygotowywać łączenia nóg, które będą z tego profila. A później oczyszczę sobie elementy, gdzie będzie spawane i będziemy spawać. Dobra, mam już ustawioną pierwszą nogę i zaraz będziemy to spawać. Kątownik jest wychylony, wystawiony o 5 mm ponad górną krawędź nogi, dlatego że tutaj dojdzie jeszcze taka zaślepka plastikowa. Ustawiłem sobie kąt i mogę sobie teraz dać spawy punktowe, żeby mi po prostu złapało nogę z poprzeczką.
A więc moje spawanie wyszło raczej słabo, bym powiedział. Jednak ta spawarka nie jest to najlepsza spawarka i moje umiejętności też nie są za super. Ale spawy zrobiłem w takim miejscu, że są mało widoczne, więc i tak w dużej mierze tutaj tak będą zaślepki, także tego nie będzie widać. Tak samo od spodu będą zaślepki. A zaraz Wam pokażę, jak będą leżały deski na tym stoliku. Także jak to będzie pomalowane, to uważam, że będzie wyglądało dobrze. Teraz umyję sobie całą konstrukcję rozpuszczalnikiem i będę mógł pomalować podkładem na bazie żywicy.
Ok, tak wygląda po pomalowaniu farbą podkładową. Nawet te spawy, które były złe, wyglądają nie najgorzej. Jeszcze muszę przewrócić na drugą stronę i pomalować górę tych górnych elementów. A później pozostanie mi tylko przyłożyć, przymocować deski, spasować je w taki sposób, aby tworzyły powierzchnię stołu, wywiercić otwory tu w tym kątowniku po tej długości i zamocować je śrubami M10 ze stali nierdzewnej. Jak już to będę miał zrobione, po wywierceniu dziur, znowu będę mógł pomalować farbą podkładową, a później na sam koniec dać ostatecznie farbę wierzchnią, czyli po prostu zwykłą czarną matową farbę, którą mam tutaj. Dam dwie warstwy tej farby. Będę musiał kupić jeszcze jedną puszkę. I to wszystko. Dobra. To do następnego. Witam. Jest już 24 godziny od momentu, kiedy pomalowałem farbą podkładową moją konstrukcję. Muszę przyznać, że wygląda całkiem spoko. Jest już gotowa, aby położyć na niej deski, przykręcić i zobaczyć, jak to wygląda z surowymi deskami. Następnie wszystko rozbiorę. Deski pomaluję lakierobejcą, a całą konstrukcję pomaluję farbą czarną matową. Jak widać, te spawy no nie są idealne, ale też nie są złe. W niektórych miejscach ten cienki profil 1,5 mm po prostu mi się przepalił. <clears throat> Ale przyjdzie tutaj zaślepka wewnętrzna i to wszystko zakryje. Także tak to wygląda. A teraz będę sobie szlifował deski. Najpierw przeszlifuję je papierem 120, a później 180 i położę pierwszą warstwę lakierobejcy.
A ja papierkiem 180 przeszlifuję tylko wierzchnią stronę desek, czyli tą stronę, która będzie stanowiła górną część stołu. Dobra, zabieram się za malowanie. Będę to malował taką farbą Sadolin o kolorze tik. Lakierobejca Extra, ochronno-dekoracyjna. Nałożymy na te deski dwie warstwy docelowo, ale najpierw nałożę jedną warstwę i odczekam 24 godziny. Później zamontuję to na stół. Ostatnie przymiarki, ostatnie poprawki i wtedy będę mógł wszystko zdjąć, deski pomalować drugą warstwą na taki kolor, już bym powiedział ostateczny, oraz ramę stołu też pomalować na kolor ostateczny. No to malujemy. Ok, pierwsza warstwa pomalowana. Jak tylko wyschnie, przetrę lekko papierkiem ściernym i pomaluję drugą warstwę i może jeszcze i nawet trzecią warstwę. Także tak wygląda. Tak się będzie to prezentowało. Druga warstwa spowoduje, że kolor będzie jeszcze bardziej głębszy. Będzie to miało trochę taki rustykalny efekt, ale właśnie o to mi chodziło. Ok, stół już mam gotowy, praktycznie gotowy. Deski są pomalowane pierwszą warstwą. Dzisiaj przyszły mi te właśnie zaślepki, które już włożyłem od spodu nogi, także to będzie dystansowało całą konstrukcję od ziemi.
Teraz użyję, zmieniłem jednak zdanie, nie będę przykręcał desek od góry śrubami do tego kątownika, po prostu użyję takich czarnych śrub 6x30 i przykręcę je bezpośrednio od spodu do deski. Także muszę najpierw nawiercić mój profil, żebym mógł sobie przymocować śruby. Następnie, jak już będę miał wywiercone otwory, to wezmę, przykręcę deski, pomierzę sobie dokładny rozstaw, wtedy będę mógł to rozebrać i malować ostatecznie na czarno ramę stołu i następną warstwę lub dwie lakierobejcy na górę. Dobrze, otwory już są wywiercone i plan jest taki, żeby te oto czarne śruby trzymały każdą deskę w taki oto sposób. I spowoduje to, że tak naprawdę te łączenia będą niewidoczne z góry i ewentualnie w późniejszych latach będzie sobie można tylko przeszlifować deskę i ponownie zakonserwować. I stół będzie znowu jak nowy. Także zabieram się teraz za rozłożenie desek na tej konstrukcji i przymocowanie do ramy stołu i wtedy będę wiedział i widział, jak sztywna jest konstrukcja i jak wstępnie wygląda stół przed malowaniem. Muszę Wam coś pokazać, jednak to, co mi wyszło, niestety jest to, muszę przyznać, porażka. Myślałem, że wyjdzie dużo lepiej po pomalowaniu, a wyszło nie za dobrze. Coś się stało z farbą i powychodziły mi takie dziwne łuszczenie. Pojawiło się na powierzchni. Także, o, tu będzie dobrze widać. I tutaj dalej, i tutaj. O, tu bardzo dobrze widać. Jak ta farba dobrze wyschnie jutro, będę musiał to zeszlifować papierem ściernym i pomalować jeszcze raz. Najładniej wyszły nogi.
Jest to kolor czarny matowy. Musiałem zmodyfikować moją konstrukcję, ponieważ niestety, ale te deski są wypaczone. Niektóre są w kształcie łódeczki, co powoduje, że ściąga mi bardzo konstrukcję. Więc dodałem ten kątownik tutaj, dospawałem go i przykręcę dodatkowo jeszcze deski po środku. Nie jest to celowo po środku tej konstrukcji, ponieważ chciałem się odsunąć o 5 cm od centrum, z tego względu, że tu jeszcze na środku będzie dziura, przez którą będzie przechodził parasol ogrodowy. Dziury nie są w linii, po prostu ponieważ dodałem tutaj jeszcze do tej jednej deski dodałem dwie dodatkowe dziury, a to tylko z tego względu, że ta deska po prostu, ta zewnętrzna jest w kształcie łódki i żeby ją ściągnąć, a boję się, że po prostu przeciągnie mi śrubę w drewnie. Tego nie będzie widać, jak będzie deska. I żeby to idealnie zrobić, to tak naprawdę musiałbym mieć albo zrobić to, wyciąć na laserze, albo po prostu mieć wiertarkę stołową i ładnie w linii sobie ustawić do jakiegoś szablonu i po prostu wiercić, ale jest to konstrukcja domowa, robiona domowymi metodami, także zobaczymy, jak już będzie złożone. Znaczy, ja wiem, że jak będzie złożone, to nie będzie tego w ogóle widać. Patrząc na to z perspektywy czasu, żeby to wyglądało idealnie, najlepiej jakbym miał stół spawalniczy, tak żebym mógł sobie bezproblemowo ustawić wszystkie elementy, spiąć je i przymocować do stołu przed spawaniem. Oczywiście lepszą spawarkę. No i później nie bawił już bym się w malowanie, tylko po prostu dałbym to gdzieś do jakiegoś miejsca, żeby to ocynkować i pomalować proszkowo. No i oczywiście deski muszą być proste i suche. Zobaczcie, pokażę wam. Spójrzcie na tę deskę. Bardzo mi ją ściąga i... Ale to będzie tylko stół ogrodowy. On i tak będzie poddany elementom natury. Także po pewnym czasie te deski i tak będą wymagały odnowienia. A ja robię to pierwszy raz. Zresztą jak większość rzeczy. Także mogłoby być lepiej, ale w warunkach, jakie tutaj posiadam i ze sprzętem, jaki posiadam, to jest jak jest. Zobaczcie na te dziury, jak one są krzywo zrobione, ale już tak mi się nie chciało od miarki tego dokładnie odmierzać. Po prostu zrobiłem tak, żeby było szybko i Jutro poprawię tą farbę, która tutaj mi się dziwnie jakoś złuszczyła. I będę malował drugą warstwą te deski. A jak już będę miał wszystko pomalowane i suche, poskręcam. Pokażę Wam, jak to wyszło. I sami ocenicie, sami możecie mi powiedzieć, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Ja w skali od 1 do 10 daję tu czwórkę. Na moje możliwości to jest wszystko, co jestem w stanie zrobić. Stół już skończony. Prezentuje się bardzo ładnie. Czarne matowe nogi i wierzchnia warstwa koloru teak. Także sami ocencie i powiedzcie mi, co o nim sądzicie. Stół jest bardzo stabilny i na pewno będzie lepszy niż ten oto tutaj.